Witam w następnym odcinku. Otwieramy znowu karty. Tam były Pokemony, albo Pokemonów jeszcze nie było. Był Harry Potter, coś tam jeszcze Lego. Także dzisiaj znowu karty otwieramy i nie przedłużamy. Przepraszam, bo mam bandaż na ręce, bo mnie ręka trochę boli. Aston Villa, Borussia, Stella, Manuel Neuer zostawimy. Magic Kane też zostawimy. Jedziemy dalej. Nic specjalnego, ale nie są złe. Cieszy, cieszy te dwa Bayern Monachium. Jedziemy dalej. Yamal, o fajnie, padł. Salzburg. Neymar. Ale super wpadły. Te to są naprawdę, cieszą mnie, te cztery. Fajnie, fajnie. Także super, super. Dzień mi się udał. Nie będę przedłużał, bo pewnie go chcecie się zobaczyć. No to pewnie standardowo, to pięćdziesiąt. To będą gdzieś może euro. Te troszeczkę więcej, dwa euro gdzieś tak. Także super, super. I do usłyszenia w następnym odcinku.